Cześć kochani, dzisiaj zapraszam na tag. Odpowiem Wam na kilka pytań. Jest to tag o nazwie Tag Polski. Zaczynajmy, żeby nie przedłużać. Pytań jest, słuchajcie, 8, także bardzo, bardzo niewiele, szybki tag, ale myślę, że dosyć fajny tag, ciekawy, tak można się z niego czegoś dowiedzieć. No i co? I pierwsze pytanie. 1. Twoja ulubiona potrawa polska. Jeżeli chodzi o polskie potrawy, to ja uwielbiam naprawdę bardzo dużo potraw. Uwielbiam pierogi na przykład, gołąbki, ale taką moją ulubioną potrawą i typowo śląską są kluski, oczywiście śląskie, w wersji albo z roladą, ale taką, wiecie, w środku z mięsem mielonym i z ogórkiem. Oczywiście wiadomo, wszystkie przyprawy i te inne tam wchodzące. No i sos pieczeniowy do tego. A jeżeli nie, to taka sama wersja, tylko że pieczeń, kluski właśnie i sos holenderski. Jest naprawdę niebo w gębie, także polecam serdecznie każdemu, jeżeli jeszcze ktoś jest taki, kto tego nie jadł. Drugie pytanie. Ziemniaki, kartofle czy pyry? Powiem Wam, że to jest ciężkie pytanie, tyle o ile, bo po prostu ja mówię ziemniaki, ja zawsze mówię ziemniaki, ale u mnie w domu mój tata zawsze mówił kartofle i zawsze była o to, <laughs> może nie awantura, ale zawsze się z tego śmieliśmy, bo on powiedział, że on ziemniaków nie chce, on chce kartofle. No ale u mnie mówi się ziemniaki, także ziemniaki na pewno. 3. Wychodzisz na dwór czy na pole? I to jest też bardzo dobre pytanie. Ja osobiście wychodzę na dwór, <laughs> ale na przykład mój mąż wychodzi na pole i cała jego rodzina wychodzi na pole. Ja pierwszy raz, kiedy się z tym spotkałam, to w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. I faktycznie nie skojarzyłam to ze zwykłym, wiecie, polem. No ale teraz już wiem, że w niektórych rejonach mówi się na pole, a nie na dwór. Albo na podwórko na przykład. Także ja mówię na dwór zdecydowanie. 4. Kapcie, papcie, papucie czy ciapy? Zazwyczaj chyba wydaje mi się, że mówię kapcie, chociaż czasami zdarza mi się papcie. Papucie niekoniecznie, a ciapy to w ogóle nie. Także myślę, że kapcie, papcie, a mój mąż też czasami, bo to z tamtych stron tak myślę, że przyszło, mówi pantofle. No i co Wam mam powiedzieć? No, dla mnie kapcie, papcie, pantofle, papucie, ciapy, może niekoniecznie, bo to mi się nie kojarzy, ale jak kto by nie powiedział, tak bym go zrozumiała. Ja używam zwrotów papcie i kapcie.
Kolejne pytanie, piąte już. Ulubiona polska marka. Wiecie co? Nie mam jakiejś swojej ulubionej polskiej marki, tak sądzę. Nic mi teraz nie przychodzi na myśl takiego, ani jeżeli chodzi o ubrania, ani o kosmetyki. Nie mam swojej jednej ulubionej firmy, z której wszystko by mi pasowało. Także no, pominę to pytanie po prostu. Kolejne. Góry, morze czy jeziora? Ja uwielbiam wodę, więc dla mnie jeziora czy morze to jest to, co ja uwielbiam. Góry, wiem, że czasami w górach też jest bardzo często jakiś potok, czy no nie wiem, rzeka, czy obojętnie co, ale ja w górach się męczę, ja rzadko kiedy trafiam na dobrą pogodę w górach i zazwyczaj leję jak nie powiem gdzie i ja potem jestem chora, bo potem szybko łapię jakieś przeziębienia, denerwuję się tylko, zresztą w górach jest dosyć niebezpiecznie. I co? No ja wolę wodę, także morze, jeziora i to tak. Siódme. Część Polski, którą chciałabyś odwiedzić. Powiem Wam, że najbardziej chciałabym odwiedzić Mazury. Dlaczego Mazury? Dlatego, że nigdy tam nie byłam, nigdy nie miałam takiej możliwości. Nad morzem byłam, w górach byłam, w części zachodniej, tam wiecie, Poznań, Wrocław, w tamte strony byłam. Tamta druga część, czyli właśnie bliżej Rzeszowa, nawet Warszawa, byłam, a na Mazurach nigdy nie byłam, także no myślę, że Mazury chciałabym zwiedzić, chociaż wiem, że czasami zdarza się tak, że jest tam mnóstwo komarów i nie da się od tego odpędzić, ale myślę, że widoki są niezapomniane i to by było chyba na tyle. Ósme pytanie. Charakterystyczna cecha okolicy, w której się wychowałeś. No, na Śląsku wszyscy dobrze wiemy, że jest mnóstwo kopalni, fabryk, jest to taka dzielnica przemysłowa bardziej, ale jest tutaj też wiele ciekawych atrakcji, naprawdę. Także jeżeli ktoś z Was nie był jeszcze na Śląsku, to na pewno no, musicie tu przyjechać, zobaczyć, co mamy fajnego. I ja nie będę tutaj wymieniać, bo tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale zapraszam serdecznie wszystkich i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!